Aneczka ma taki charakter, że tak naprawdę kiedyś jechaliśmy samochodem i się spytała, czemu dzisiaj jest taki pochmurny dzień. Ja mówiłem, że to tak jak z ludźmi. Czasami wstajesz rano, jesteś wesoły, drugiego dnia wstajesz, już jesteś mniej zadowolony. On mówi, nie tato, jak zawsze wstaję, to zawsze jestem wesoły i się zawsze śmieję. Także to chyba doskonale definiuje charakter naszej córki.
Ludzie się właśnie pytają, co nam, jak sobie dajemy radę, jak ogarniamy te wszystkie problemy. Wszystkie problemy, które są związane jakby z chorobą Ani i którą jesteśmy w stanie własnymi rękami zrobić, to nie jest to dla nas żaden jakby tak problem, prawda? Największym problemem jest to, na co nie mamy wpływu. A tutaj nie mamy wpływu na to, żeby poprawić jakby funkcjonowanie Ani, jeżeli chodzi o motorykę. I jedynym problemem, co akurat dla mnie, jakim tutaj jest, to jest pytania, które zadaje Ania, kiedy będzie właśnie chodzić, i na te pytania nie potrafię odpowiedzieć.
Znajomą mają twarz, rozejrzyj się, rozpoznasz je.
Spotykamy się dzisiaj na okoliczność koncertu, który odbędzie się w Kościele Zbawiciela w Gliwicach o tytule Pomagamy Aneczce. Chciałam zapytać, skąd wziął się ten pomysł? Dlaczego w takim dniu i w takim miejscu?
No właśnie, mamy Wielki Czwartek, a więc rozpoczynamy właśnie dzisiaj w zasadzie takim niesamowitym dniem ustanowienia Wieczerzy Pańskiej. I pomysł wziął się stąd, że w zasadzie przyszła jedna osoba z parafii, a więc pomysł wyszedł bardzo oddolnie i zaproponowała, że może by zrobić coś takiego dla kogoś na zewnątrz, nie tylko zatrzymywać się w naszej społeczności, ale zrobić coś dla przyjaciół niekoniecznie związanych z naszym kościołem. I pojawiła się właśnie Aneczka, która jest po kilku operacjach.
Przyniosły ci nadzieję, przyniosły ci.
No, taką główną motywacją to na pewno było to, że przyjaźnię się z ojcem Ani i bardzo mnie ujęło to, w jaki sposób mówi o córce.
Znajomą mają twarz, mijają mnie, mijają
Też mocno przeżywam to, w jaki jej stan zdrowia i kiedy widziałam jego smutne chwile, ale też taką chęć zrobienia czegoś, to, to wywołało momentalnie we mnie to, że zapragnęłam, żeby, żebyśmy my coś zrobili jako parafia, jako człowiek.
się.
Rozpoznasz je.
Ale muszę powiedzieć, że absolutnie żadnej zasług sobie nie chcę tutaj przypisywać, bo mam takie poczucie, że jestem tylko narzędziem, że to, że coś takiego jest, to jest to, że Bóg tego chciał.
Zostawione na serca dnie, na serca dnie. Anioły są wśród nas, spotykasz je co dzień.
Wielki Czwartek jest takim dniem, który przypomina o, o tym stole, przy którym siedział Chrystus, kiedy spożywał ostatnią wieczerzę. I w zasadzie gdybyśmy popatrzyli na ten stół, tam siedzieli wszyscy, bez względu na to, czy Chrystus ich lubił mniej lub bardziej, Chrystus po prostu wszystkich kochał.
Rozejrzyj się, rozpoznasz je.
Też tytuł tego koncertu Pasja miłości, myślę, może nawiązywać z jednej strony do tego, co wydarzyło się na krzyżu Golgoty, wcześniej Wielki Czwartek, później Wielkanoc, ale też nawiązuje do tego, że my jako ludzie mamy tym Chrystusem dzielić się, tak jak Chrystus dzielił się chlebem i winem przy ostatniej wieczerzy i tą miłość podać dalej.
Przychodzą wtedy, gdy
Myślę, że dzisiaj w ten szczególny dzień, Wielki Czwartek, będziemy chcieli tą miłością podzielić się jako parafia ewangelicka właśnie z Aneczką, z jej rodzicami i z przyjaciółmi.
jednym gestem noc zmieniają w dzień i czujesz, że znów jesteś. Nadzieję przyniosły ci.
W jaki sposób te wszystkie działania wpisują się w chrześcijaństwo?
W jaki sposób się wpisują? Ja myślę, że naturalnym jest to, że dostaliśmy tę miłość od Boga, dostaliśmy tę miłość począwszy od tego, że Chrystus się narodził, później umarł w tak niesamowity sposób dla każdego z nas, za każdego z nas osobiście. I myślę, że podstawowym zadaniem chrześcijanina jest tą miłość podawać dalej. I tak jak mówiłem na początku, chcemy dzisiaj to mocno podkreślić, że dzielimy się właśnie tą miłością z osobami potrzebującymi, z osobami, które są wokół nas, ale nie zamykamy się do swojej kliki, do swojego wyznania, do swojej społeczności, ale idziemy na cały świat, tak jak Chrystus mówił do uczniów: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię.
Dopiero kiedy pójdą, zaczyna świecić się to światło zostawione na serca dnie, na serca dnie. Anioły są wśród nas, spotyka się co dzień, znajomą mają twarz, mijają cię, mijają mnie. Anioły są wśród nas, spotyka się co dzień, znajomą mają twarz. Rozejrzyj się, rozpoznasz je. Anioły są wśród was. Dziękujemy pięknie, dziękujemy.
Dziękuję za koncert i myśl.
To chyba podróżny anioł stuka do moich drzwi. Zmęczony w progu stanął, prosi o wody łyk, bo tak przychodzą anioły, bez skrzydeł u ramion swych, z uśmiechem niewesołym stają u naszych drzwi, stają u naszych drzwi.